Czym jest miłosierdzie? To nie tylko gest i nie tylko ofiara, ale przede wszystkim świadomość bycia częścią społeczeństwa, bycia częścią tego świata. To pragnienie ofiarowania drugiemu człowiekowi maleńkiej części samego siebie. To działanie, za które otrzymujemy najwyższą nagrodę: uśmiech, wdzięczność i poczucie spełnienia.
Miłosierdzie to
łaska, serce,
litość, współczucie,
troska,
sumienie.
Miłosierdzie jest to taka forma aktywnego współczucia. Nie samego współczucia jako nazwa, że podziękować tylko, popłakać nad kimś, użalić się, ale coś zrobić dla drugiego człowieka po prostu.
No, przede wszystkim to jest coś bardzo, bardzo trudnego i bardzo wymagającego, bo to jest po pierwsze uważność, no bo żeby cokolwiek zrobić, to trzeba najpierw zauważyć. Druga rzecz to jest nieobojętność, no bo zauważyć to jeszcze nie znaczy coś zrobić. Można po prostu wzruszyć ramionami, przejść obok i powiedzieć: nie moja sprawa. Następna sprawa, no to jest odwaga, no bo trzeba się jednak trochę w sobie zebrać, żeby się odważyć, podejść, zrobić coś, zapytać. Następna rzecz to empatia, żeby starając się pomóc, z kolei nie zrobić jakiejś krzywdy, nie zrobić przykrości, nie zaszkodzić. Kolejna rzecz to gotowość do ograniczenia własnego komfortu, no bo trzeba poświęcić swój czas, trzeba zrezygnować z jakichś swoich funduszy, trzeba uruchomić swoją wiedzę. Kolejna rzecz to jeszcze jest odpowiedzialność, no bo jeżeli sama nie wiem jak, czy sam nie wiem jak, no to trzeba poszukać kogoś, kto wie, nie przyjmować, że ja wiem, co mam zrobić. To również jest kwestia tego, żeby nie przestać w połowie, żeby dokończyć.
No i na końcu to jest jeszcze pokora, żeby nie oczekiwać żadnej nagrody, żadnej rekompensaty, żeby po prostu to dobro, które się chce i może przekazać, żeby ta pomoc, to podanie ręki, żeby po prostu było rzeczywiście skierowane dla tej osoby, czy zwierzęcia, czy rzeczy, której to miłosierdzie chcemy okazać, której powinniśmy okazać. Dlatego to jest takie trudne i dlatego niestety jest tak łatwo tym manipulować.
Miłosierdzie jest drogą. Drogą w kierunku drugiego człowieka, którego dostrzegam, do którego mogę wyciągnąć pomocną dłoń. Dostrzegam jego potrzeby, mogę go usłyszeć. Miłosierdzie to przede wszystkim dobroć serca wobec człowieka potrzebującego.
Miłosierdzie jest jedno. Bóg jest miłosierny. Kiedy trzeba, kiedy ziemia tego potrzebuje, to niczym ciepłą kołdrą okrywa ziemię warstwą śniegu. Kiedy trzeba pobudzić ziemię do życia, to włącza słońce, by swymi promieniami dotknęło ukrytych w ziemi ziarn i pobudziło je do życia. Kiedy trzeba, zsyła deszcz, by ziemię napoiło z wilgocią, by mogła zrodzić życie. Taką odpowiedzią na Boże miłosierdzie jest nasze miłosierdzie, bo jesteśmy przecież dziećmi Bożymi, a więc nasze czyny mają być odpowiedzią na Bożą miłość, mają być naśladowaniem Boga, który cały wszechświat otacza swoją opieką. Rozejrzyjmy się, wokół nas są starsi, którzy potrzebują, by zrobić im zakupy, wykupić receptę, którzy potrzebują, by zainstalować im komunikator, by mogli ujrzeć twarz swoich bliskich. A może potrzebują 5 minut spędzić z nami, by podzielić się swoimi obawami, by usłyszeć nasze słowa pocieszenia.
Miłosierdzie jest dla mnie postawą serca, świadomą postawą serca człowieka, który pochyla się nad biedą, samotnością, chorobą, jakimś nieprzystosowaniem czy zagubieniem drugiego człowieka. To jest postawa, która nie oczekuje nic w zamian, nawet wdzięczności i Nie oczekuje żadnej gratyfikacji. I tu chciałbym dodać, że to, co my robimy i co uważamy za miłosierdzie, jest po prostu jałmużną, dlatego że miłosierdzie według katechizmu jest atrybutem boskim. My możemy w tym uczestniczyć tak, jak potrafimy, czyli w tej postawie przebaczenia, pojednania.
Przytoczę taki przykład, o którym czytałam, który za każdym razem mnie porusza. Żebrak stoi na ulicy, oparty o ścianę domu, z wyciągniętą ręką. Czeka na jakiś datek. Ludzie przechodzą, niektórzy specjalnie odwracają głowę, żeby może nie widzieć, nie patrzeć, a niektórzy rzucają coś mu w tą rękę. Ale przechodzi następna osoba i staje przed nim, zatrzymuje się i mówi: wiesz, dałbym ci jakiś pieniążek, ale naprawdę nie mam grosza w kieszeni. I ten człowiek, ten żebrak podnosi głowę, uśmiecha się i mówi: dziękuję ci bardzo, ty mi dałeś wiele więcej niż inni, bo ty mi dałeś odrobinę serca, zauważyłeś mnie, zwróciłeś na mnie uwagę. I myślę, że to jest ważne w naszym życiu. Może nie mamy wielkich zdolności do jakichś czynów, takie drobne usługi codzienne, czy zauważenie kogoś, czy podanie ręki, czy może jakiś uśmiech w stronę drugiego człowieka, kiedy widzimy, że jest smutny. To takimi gestami możemy obdarowywać innych ludzi, bo Pan Jezus każdemu z nas dał jakiś dar i chce, abyśmy tym darem się dzielili z innymi. Bo Pan Jezus mówi: cokolwiek uczyniliście jednemu z tych moich braci najmniejszych lub też nie uczyniliście, uczyniliście dla mnie albo nie uczyniliście dla mnie.
Wiele jest dróg, by odnaleźć szczęście, lecz w pojedynkę to nie znaczy nic. Ja zrobić chcę wszystko, co mogę dla ciebie.
Zechciejmy być tymi, którzy patrzą na drugiego człowieka przez miłość, bo miłosierdzie zawiera w sobie właśnie ten element słowa miłości. Miłości do człowieka, wspierania człowieka w tym, co jest najważniejsze. Kochajmy drugiego człowieka, bo w ten sposób będziemy kochali Boga, a kochając Boga, będziemy okazywali Mu miłosierdzie.
Bo jestem przy tobie, każdy to powie, że szczęście mnoży się, gdy dzielisz je. Jestem dla ciebie, gdy będziesz w potrzebie. Wystarczy, że zawołasz mnie.